Cześć! Zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Dealz. Oferta obowiązuje od czwartku 27 marca do środy 2 kwietnia lub do wyczerpania zapasów. Wielka mocne oferty. Jeśli chcesz być na bieżąco z wszystkimi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał. Słodycze KitKat, Kinder lub Aero w super cenie za 6 zł za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Miksuj dowolnie. Żelki Haribo, różne rodzaje 50% taniej na drugi produkt przy zakupie dwóch sztuk. Miksuj dowolnie smaki. Wielka mocne oferty w Dealz. Czekoladki z opaską z uszami zająca za jedyne 17 zł. Czekoladki w siatce różne rodzaje. 5 zł za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Miksuj dowolnie. Czekoladowa figurka Maltesers w supercenie 3 zł za sztukę przy zakupie dwóch opakowań.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Multi-Deal. Batoniki czekoladowe Kinder Chocolate w cenie 8 zł za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Flokowana figurka zająca w dwóch rozmiarach dostępna w cenie od 10 zł. Big Deal kubek z motywem zająca w super cenie za 12 zł. Serwetki w piękne kwiatowe wzory, różne rodzaje za 3 zł za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Wow! Motyw zająca na dobre zagościł w ofercie sklepów Dealz. Kieliszek na jajko, miseczka, kubek lub talerzyk wielkanocny w super cenie już od 6 zł. Ale to nie koniec. Uroczy słoik z pokrywą z uszami zająca w super cenie za 10 zł. Zestaw łyżeczek z pisankami 50% taniej. Wielka mocne oferty. W Dealz znajdziesz szeroki wybór ozdób lub propozycji aranżacji dla Twojego domu. Tylko w Dealz Big Deal. Samochodziki Hot Wheels wybrane rodzaje 18 zł. Palce lizać. Lizaki Chupa Chups. Różne rodzaje, drugi produkt 50% taniej przy zakupie dwóch sztuk. Miksuj dowolnie. Wata cukrowa Chupa Chups w supercenie 5 zł za opakowanie. Guma balonowa Chupa Chups w korzystnej cenie 6 zł za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Napoje od Chupa Chups w supercenie już od 4 zł. Do wyboru różne smaki. Popcorn Chupa Chups w świetnej cenie za 10 zł. Ciastka Bergen Obsession w cenie 3,50 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Antyperspirant w sprayu Dove, różne rodzaje, 40% taniej na drugi produkt przy zakupie dwóch sztuk. Miksuj dowolnie. Multi-Deal, płyn do płukania Lenor w cenie 16 zł za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Miksuj dowolnie. Chusteczki higieniczne Weltie 33% taniej. Papier toaletowy Weltie w cenie 15 zł za paczkę przy zakupie dwóch sztuk.
Tylko od czwartku do soboty wybrane akcesoria łazienkowe do 30% taniej. To tylko część gazetki promocyjnej. Sprawdź oferty wszystkich sklepów w jednym miejscu. Odkryj aplikację Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Zachęcamy również do subskrybowania naszego konta, tak aby być na bieżąco z ofertami promocyjnymi. Jeśli podobał się Wam przygotowany przez nas materiał, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.